Bezinteresowne dawanie. Sponsor dobrze wie, że praca z podopiecznymi uczyniła jego życie bogatsze. Przypadł mu w udziale zaszczyt bezinteresownego dawania. Jak to widzi Bill, strona sześćdziesiąt dziewięć. Gdy po raz pierwszy zetknąłem się z programem, koncepcja bezinteresownego dawania była dla mnie trudna do zrozumienia. Kiedy inni chcieli mi pomóc, stawałem się podejrzliwy. Myślałem wtedy, czego będą za to ode mnie chcieli. Ale szybko sam zaznałem radości pomagania innemu alkoholikowi i zrozumiałem, czemu inni odnosili się tak na początku do mnie. Moje nastawienie uległo zmianie i zapragnąłem pomagać innym ludziom. Czasem trochę się niecierpliwiłem, bo strasznie chciałem, żeby inni również przeżywali radość trzeźwości i czuli, że życie może być piękne. Gdy moim życiem jest miłujący Bóg, jakkolwiek go pojmuję, i gdy rozdaję tę miłość innym alkoholikom, to ogarnia mnie poczucie jakiegoś szczególnego bogactwa, które trudno mi wyjaśnić.